Kontynuujemy naszą wędrówkę. Obecnie przechodzimy do następnej lokacji, bo tu już wszystko zrobiliśmy.
Niech tak będzie.
Aha, to jest ta lokacja. Nowi przeciwnicy. Malaryci są bardzo niebezpieczni, rzucają mocne zaklęcia. Dlatego trzeba się pozbyć ich jak najszybciej.
Chcesz mnie?
Aha. Zaraz. Wrócę do poprzedniej lokacji i sobie odpocznę.
Skoro tego pragniesz. Zrobię to. Skoro tego pragniesz.
Bo bez obszarowych czarów to ja tutaj nic nie zdziałam.
Czekam.
Dobra, niech ktoś się zajmie tymi malarytami.
W porządku. Trzymaj się cieni, przyjacielu, a zwycięstwo w bitwie zapewnione.
Z przyjemnością.
To wszystko, na co cię stać?
Ci malaryci potrafią się leczyć i mają dość dobre zaklęcia ofensywne.
To wszystko, na co cię stać?
No właśnie, tamten już się wyleczył.
Twe życzenia?
Skoro muszę.
Wedle rozkazu.
Dobra, jeden z głowy, dwóch z głowy.
Trzymaj się cieni, przyjacielu, a zwycięstwo w bitwie zapewnione.
Teraz trzeciego jeszcze. O, przerwało mu nawet czar. No dobra. No, myślałem, że będzie gorzej.
Będę się nieźle bawiła.
Ból trwający od twych narodzin wkrótce się skończy.
Dobrze.
Zrobię to.
Poza tym mamy tutaj takie wsporniki, które na-, należy zniszczyć.
Ból trwający od twych narodzin.
Tu jest jeden z nich. Dobra, wspornik umarł. Jeśli wspornik może umrzeć. Wspornik śmierć. Strasznie to głupio brzmi.
To łatwe.
Dobra, pójdziemy na zwiady oczywiście. No jej, dwóch malarytów. Jakby to zrobić?
Dobrze.
Ustawię się tutaj.
Łatwizna, goblizna.
Powiedz, czego żądasz, niczym wąż w trawie.
Tu jest dosyć wąsko, więc ustawię się tutaj.
Niech tak będzie.
Czarownicą rzucę tam jakiś obszarowy czar. Nie dosięgnie stąd? O, stąd już bardziej. Uderzyło tam kogoś.
Zobaczę, co da się zrobić.
Szpony bestii.
Nie jesteś w stanie mi nic zrobić.
Chyba.
O, lecą jakieś koty. Wściekły kot.
To wszystko?
Patrz i ucz się.
O, ten chce mnie unieruchomić.
Czego ode mnie pragniesz?
Rzucę w niego kulką szybko. O, udało mu się unieruchomić niziołka. I spowolnić czarownicę. No nic, będę walił tam czarami, ile wlezie.
Niech tak będzie.
O, to jest najwyższy kapłan Malara. Dobra, ten kotek już śpi. Co jest z kapłanką?
Niczym wąż w trawie.
Wylecz się. O, niziołek już może coś zrobić.
Z drogi!
Wow, ten kapłan naprawdę jest mocny.
Słuchaj, twoje życzenie jest dla mnie rozkazem.
O, już ginie. Na skraju śmierci jest.
Stań oko w oko ze śmiercią.
A jeszcze ten. O, już ci to leczenie nic nie da.
To wszystko?
Zapiszę sobie tutaj. Co my tu mamy? Temu biednemu chłopu już nic nie jest w stanie pomóc. No, tutaj coś jeszcze jest. Jakiś miecz. Nie, to jest sztylet. Małe ostrze plus jeden. A to co to jest? To jest po prostu plus jeden. Aha, premia do ataku plus dwa, czyli jest lepszy. Dobra, zapiszę sobie tutaj.
To wszystko?
Uda mi się tutaj odpocząć? Udało się. No, świetnie. Tutaj mamy most, ale jest przerwany. Potrzeba jakichś kawałków drewna, żeby, żeby połączyć te dwa końce. Więc na razie tutaj nic nie zrobimy z tym.
A teraz zobacz prawdziwą moc.
Jedyna droga to tutaj. Dobra, od, odsuń się stąd.
Przyjemnością.
No, oczywiście musi ktoś gonić czarownicę.
To wszystko, na co cię stać?
Dobra, rzucimy sobie tam jakąś kulkę.
Zobaczę, co da się zrobić.
Dobra, ty bij tych, tych kapłanów.
Niczym wiatr w konarach drzew.
No nie, no ten kot się uwziął.
Zobaczę, co da się zrobić. Morderstwo najpodlejszą ze sztuk.
Przyjemnością.
Zwycięstwo najszlachetniejszą.
Czego? Przyjemnością.
Oni też się leczą. A ten kot dalej biega za mną. Mogę coś z tym zrobić? Chociaż go oślepię.
To wszystko, na co cię stać?
A ty oczywiście nic nie robisz, bo,
Patrz i ucz się.
bo co?
Zobaczę, co da się szybko i cicho. Ostrze rusza do dzieła.
Dobra.
Zrobię to.
Problem z głowy.
Krąg śmierci wkrótce się domknie.
Drugi problem z głowy.
Zgładzę cię.
Twej krwi wypiorę swą brodę. To wszystko, na co cię stać? Potrzebuję leczenia.
Potrzebujesz leczenia, to zaraz ci udzielimy pomocy.
Co mam zrobić? Patrz i ucz się. Zamilcz na wieki.
Dzik arktyczny.
Szepcze swe straszliwe tajemniczym wąż w trawie.
Ojej, co się dzieje z kapłanem? Dobrze, wyleczymy się teraz. No i jeszcze wyleczę wojownika.
Co to jest?
Dobrze.
Dobrze.
Co tu jest? Orki. Dawno ich nie było. Wow.
Milczące ostrze tnie
Będę się nieźle
Czego sobie
najlepiej.
bawiła.
życzysz?
O, tutaj jeszcze są na dole.
Niczym wiatr w konarach drzew.
Trzeba to jakoś, jakoś strategicznie zrobić.
Niech tak będzie.
Gotowe.
Ej, jeszcze zabij tego.
Nie ma sprawy.
Jak tu jesteś u góry. No, świetnie.
Łatwizna, goblizna.
Niech tak będzie. A teraz to wszystko?
Tak, to wszystko? Zdychaj.
Co, skoro tego pragnie?
Czekam na... Dam ci lekcję pokory.
Jest ich tam jeszcze więcej?
To łatwe.
Nie wiem, nie widzę. Pobiegnę tam jakimś wojownikiem.
Zrobione.
Tak.
Gotów. Zobaczę, co da się zrobić.
Słucha, to wszystko?
Dobra, rzucimy sobie tu jakąś kulkę. Trafi to, trafiło w ogóle tam kogoś?
Zrobione.
Co oni tu robią? Stoją i rzucają zaklęcia jakieś.
Niczym wąż w trawie.
Słyszę. Rozłupię cię na pół.
No, po kolei tutaj wchodzą i giną.
Krąg śmierci wkrótce się domknie.
Jeszcze tam chyba było dwóch.
Nie ma sprawy.
Tak. I łucznicy.
Nie mogę już walczyć.
Ło, wojowniku.
Teraz patrzcie.
Mocni oni są, mocni.
Zdąży się wyleczyć? Nie zdążył, haha.
Rozłupię cię na pół.
Skoro tego pragniesz.
Możemy coś stąd wziąć. Aha, zniszczyliśmy zaporę. Tylko nie wiem, skąd wziąć drewno. No nie, drużyna zdobyła przedmiot?
Chcesz mnie?
Aha, z tego jest po prostu drewno. I tego drewna użyjemy do połączenia mostów.
To wszystko?
Mostu. Ale jeszcze tutaj jest jedna zapora do zniszczenia. Konkretnie tutaj. Da się ją zniszczyć chyba tylko
Milczące ostrze tnie najlepiej.
dystan- na dystans. Właśnie. Ci, co walczą wręcz, to próbują to zaatakować, ale nie mogą. Widać obrażenia tej zapory? Na skraju śmierci. Wspornik. No giń. I bum. Co się stało? Rzeka wylała. Zapora została zniszczona.
Z przyjemnością.
I w sumie to tyle, jeśli chodzi o tą lokację. Podniosę sobie jeszcze na następny poziom postacie. Kolejny czar pierwszego poziomu. Co to robi?
Aha. A to? Aha, zmienia broń w sztylet lodowy. Wezmę sobie chyba uśpienie. Tak, wezmę sobie uśpienie. Oraz jedno zaklęcie drugiego poziomu. Tutaj sobie weźmiemy... Hmm. Wezmę sobie lustrzane odbicie, bo to bardzo dobre zaklęcie. Chociaż nie wiem, czy ten czar nie występuje w postaci wzmocnionej. Ale chyba nie. Więc wezmę sobie go teraz. Tworzy on dwa do ośmiu kopii osoby. No i to są takie jakby tarcze. Jeżeli dostaniemy, jeżeli coś nas zaatakuje, no to zostanie zniszczona nasza kopia. Więc to jest dobre. Jeszcze kapłan. I chyba mamy zaklęcia trzeciego poziomu, tak. Możemy wybrać dwa zaklęcia trzeciego poziomu. Więc sobie wezmę dwa razy leczenie poważnych ran. Odpocznę sobie tutaj. Dobra, i myślę, że na dzisiaj to tyle, jeśli chodzi o, na, o nagrywanie. W następnym odcinku, no teraz sobie w sumie mogę to położyć, to drewno, ale w następnym odcinku przejdziemy sobie do nowej lokacji. To już w sumie chyba ostatniej. No i to tyle. Dzięki za oglądanie i cześć, na razie.